Dziękujemy serdecznie pani dyrektor Szkoły Podstawowej w Niszczewach, Agnieszce Lasocie-Staszak za nominację. Oczywiście podejmujemy się wyzwania i zrobimy coś sportowego dla Oli. Uwaga, gotowi? To jedziemy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 13,5, 14, 15. Brawo. A ponieważ my jesteśmy nakręceni na pomaganie, oprócz tego jesteśmy szkołą sportowaną, to proponuję jeszcze 15 pajacyków. Uwaga! Gotowi? Każdy ma przestrzeń? 3, 4. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Uuu, brawo! Olu, trzymamy wszyscy za ciebie kciuki. Do podjęcia wyzwania nominujemy sąsiednią szkołę podstawową w Lubaniu, grupę teatralną Matki Wariatki i Koło Gospodyń Wiejskich Kwiat Jabłoni. Życzymy powodzenia.